Wiele lat temu wychowana na fajansach, ponieważ mój tata Jan Sowiński był projektantem we włocławskich Zakładach Ceramiki Stołowej od lat pięćdziesiątych. W późniejszych czasach, interesując się ceramiką, też pracowałam, wprawdzie krótko, ale jako projektant. No i w latach siedemdziesiątych fajans był malowany przede wszystkim w kwiaty regionalne. Świat wtedy oszalał i fabryka bardzo dobrze po prostu prosperowała, sprzedając na cały świat słynne te nasze wózki i, i, i w ogóle fajanse. W późniejszych latach, pracując dalej jako dekorator, plastyk, założyłam swoją pracownię Atelier Kropka we Włocławku, robiąc reklamy, ale któregoś dnia, gdy już nie było starego fajansu i porcelany, wpadłam na pomysł, żeby malować na przykład te wzory regionalne na bombkach choinkowych. I wtedy zaangażowały się w to moje koleżanki, malarki, które malowały profesjonalnie fajans przez trzydzieści parę lat, czy dwadzieścia parę. Była to Danka Paszkiewicz, Joanna Wilińska, Ewa Jezierska i Ala Zimowska, którą ja zatrudniałam i zatrudniam do tej pory. No i tak zaczęły powstawać cudowne właśnie bombki, które się wszystkim podobają, wyjeżdżają jako upominki na święta i nie tylko, nawet za granicę. Są w Nowym Jorku, są w Australii, są we Francji i tak dalej. No i przede wszystkim mam satysfakcję z tego, że te bombki są naprawdę co rok, co roku piękniejsze. No i sprzedajemy już w, w mojej firmie Atelier Kropka cały rok.